Siema, czy są tu jacyś fani klasycznych B M ek? Ręka w górę. Dziękuję bardzo, jest pełna sala. No nie może być inaczej. W odcinku, w którym prezentuję niesamowitą perełkę pod postacią E trzydzieści, które przyjechało do Polski ze Szwajcarii, nie może być inaczej. Ten samochód musi budzić zainteresowanie. Jest to kolejne auto z oferty R T Classic Garage, czyli z miejsca, w którym nagrywa się naprawdę przyjemniacko. Do tego chciałbym wam powiedzieć, że przyjechały dwa bardzo ciekawe samochody. Pierwszy z nich to dziewięćset jedenaście generacji dziewięć dziewięć siedem w wersji turbo. Drugi natomiast to ekskluzywna, rzadko spotykana Alfa Romeo cztery C. Przyznam, że na żywo samochód ten sprawia niesamowite wrażenie, jest bardzo szeroki. Dajcie znać, którą z tych fur chcielibyście zobaczyć w jednym z przyszłych odcinków. A może obie? Dzisiaj jednak będzie bardziej klasycznie. Moi mili Państwo, E trzydzieści. Model ten był produkowany w latach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego czwartego, oczywiście w zależności od wersji nadwozia. Najważniejszą datą w całym tym cyklu produkcyjnym był rok osiemdziesiąty siódmy, który dzielił samochody na przedliftowe i poliftowe, na tak zwaną szeroką i wąską lampę. Prezentowany egzemplarz został wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, a więc lampa jest jeszcze wąska. Chociaż prawdę mówiąc, szerokość ich jest raczej identyczna i chodzi tutaj przede wszystkim o ich wysokość, tak więc bardziej prawidłowo byłoby nazwać ten samochód niską lampą. Jak zwał, tak zwał, to nie ma znaczenia, tu liczą się fakty, a więc kolejnym elementem charakterystycznym dla samochodów przedliftowych były inne zderzaki. Jak możecie zauważyć, są one jeszcze robione na taki troszkę bardziej stary, połyskujący styl, a to za sprawą tego chromowanego dodatku. Ogólnie patrząc na przedni zderzak, można zauważyć, że jest on delikatnie inny nawet pod względem formy. Możliwość obcowania z E trzydzieści zachowaną w oryginale cieszy mnie niezmiernie, zwłaszcza że model ten nie miał łatwego życia i to chyba w żadnym z krajów. Był on często wybierany jako baza do tuningu. Był on przerabiany troszkę mniej profesjonalnie, czasami troszkę bardziej, niektóre auta kończyły w zawodach driftingowych, ale tutaj wszystko pozostało tak, jak wyjechało z fabryki i dzięki temu otrzymanie żółtych tablic to była czysta formalność. trzydzieści osiem lat, no to już troszkę jest, tak więc sprawdźmy, jaki tu jest przebieg i na ile zużyty jest środek. Zacznijmy więc może od drzwi, od podłokietnika, który jest bardzo twardy. No na tym elemencie zużycia raczej nie byłoby widać nawet po milionie kilometrów, ale to co ważniejsze, to ten materiał wykończeniowy dookoła. On nie jest nigdzie zadarty i w żadnym miejscu nie odchodzi. Spód drzwi wygląda ładnie, a podłoga zakonserwowana. Następnie kierownica, badyl od kierunkowskazów, gałeczka manualnej pięciobiegowej skrzyni biegów, chociaż oznaki zużycia pojawiłyby się prędzej po prawej stronie. Następnie boczek siedziska, jego środek, oparcie oraz boczek oparcia.
Ej, wiecie co? Tu praktycznie nie ma żadnego zużycia. Cóż to jest za egzemplarz? Ile on może mieć przejechane? Spójrzmy jeszcze więc na pas oraz wykończenie słupka B. Suwaki są na swoim miejscu, regulatory podobnie, jest tutaj klasyczne radio, a ze względu na to, że samochód jest wyposażony w manualną skrzynię biegów, przyjrzyjmy się pedałowi sprzęgła. Patrzcie, jak nowy. A czy w środku było palone? Oczywiście, że nie. Fotel pasażera, podobnie jak i fotel kierowcy, również wygląda, jakby ledwo co wyjechał z fabryki. Jedyny element, do którego mógłbym się przyczepić po tej stronie, to ten fragment. Spójrzcie, ktoś tutaj musiał czymś zahaczyć i uszkodził delikatnie boczek. Cała reszta jednak wygląda naprawdę fenomenalnie. No przyznam, że brakuje mi już przymiotników, którymi mógłbym opisywać to wnętrze i stan, w jakim się ono znajduje. Na ochłodę więc dokonajmy testu schowka. Sprawdźmy, jak otwiera się po trzydziestu ośmiu latach. No jak widzicie, leci, tłucze, podskakuje i nie amortyzuje. To teraz kwestia kanapy dla pasażerów, którzy zasiądą z tyłu. Czy są tu jakieś uszczerbki? No nic, naprawdę nic. A jak się na niej siedzi? Relatywnie ok, ale czuć te sprężyny pod tyłkiem. No i z zakresu bezpieczeństwa nie ma tutaj zagłówków. No ale to jest klasyk, na takie rzeczy już się nie narzeka. I co w końcu z tym przebiegiem? Niecałe sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów. No dobra, to gdzie jest haczyk? No bo samochód jest naprawdę ładny, zachowany w oryginale, jest w super stanie, ma niski przebieg. Czy być może jest tutaj jakieś jeden sześć albo jeden osiem pod maską? Nie, moi mili państwo, to jest wersja trzysta dwadzieścia i. Ach, i ten urok maski otwierającej się w drugą stronę, która skrywa sześciocylindrowy, dwulitrowy motor. I to jest naprawdę piękne. Mamy tutaj kolejną pozytywną niespodziankę. Silnik ten nosi oznaczenie M dwadzieścia B dwadzieścia, generuje sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi sto siedemdziesiąt niutonometrów. Po delikatnych zmianach w osiemdziesiątym siódmym roku moc wzrosła o dwa i pół konia. Jako ciekawostkę powiem wam, że nie jest to nowy silnik. Występował on również w starszych B M-kach, ale to właśnie w E trzydzieści został wyposażony we wtrysk paliwa. W kontekście innych silników sześciocylindrowych we wczesnych latach oferowano jednostkę o pojemności dwa trzy, która została następnie zastąpiona przez dwa i pół. Występowało również dwa siedem, ale nie było ono najmocniejsze. Dla fanów najlepszych osiągów oferowano oczywiście M trzy, notabene z silnikiem czterocylindrowym, chociaż i te auta nie zawsze pozostawały w oryginale. Spójrzcie na przykład tutaj, na egzemplarz z dołożonym turbo. Mocy w tym przypadku było chyba aż nadto, gdyż nie obyło się w późniejszym czasie bez stłuczki. Podobnie ma się sprawa z M trzy w czerni. Wygląda na to, że od pasjonata, który następnie dachował. Dostęp do tych zdjęć uzyskałem, wpisując numer V I N każdego z tych aut na stronie, do której link zamieściłem w opisie pod filmem. Korzystają z niej zarówno osoby indywidualne, jak i komisy samochodowe.
Już kiedyś pokazywałem Wam handlarza, który dołącza raport do każdego sprzedawanego auta. Sprawdźcie ten odcinek, jeśli Was ominął. Zanim zamknę maskę, pora na jeszcze jedną ważną rzecz. Kod lakieru nazywa się Bronzite Beige Metallic. Wstawaj, śpiochu, odpalamy silnik. Okej, znalazłem mały mankament. Z przodu, tuż obok znaczka. Aby tradycji stało się zadość, zajrzyjmy do bagażnika. Czy kryje się tu jakaś negatywna niespodzianka? No nie, no początek jest fantastyczny. Klapa otwiera się samodzielnie i zacznijmy może właśnie od klapy, od tego schowka na narzędzia. Patrzcie, są tutaj klucze i to oryginały z logo B M W. Jest gaśnica, jest trójkąt ostrzegawczy i jest koło zapasowe. Nie ma jednak uchwytu na dłoń, tak więc klapę musimy złapać od góry. Średnica felg to czternaście cali, natomiast rozmiar opon sto siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt. W zakresie układu hamulcowego wiąże się z nim pewnego rodzaju ciekawostka. Z tego co wiem, prezentowany egzemplarz nie jest wyposażony w A B S, gdyż system ten w E trzydzieści pojawił się dopiero po osiemdziesiątym szóstym roku. To teraz kwestia ceny. dwadzieścia siedem tysięcy. Marek niemieckich kosztowała wersja trzysta dwadzieścia i w osiemdziesiątym czwartym roku, gdy była nowa. Przeliczając to na euro, uwzględniając inflację, na dzisiaj byłoby to również dwadzieścia siedem tysięcy, a przeliczając na naszą walutę daje to nam jakieś sto trzydzieści tysięcy złotych. Prezentowany egzemplarz w tej chwili jest wyceniony na pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych, a więc na czterdzieści jeden procent wartości początkowej. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie. Czy chcielibyście w kontekście starych B M K zobaczyć również poprzednika E trzydzieści, czyli E dwadzieścia jeden, które jest również dostępne w R T Classic Garage. Alternatywnie mogę Wam pokazać dziewięć dziewięć siedem Turbo lub Alfę Romeo cztery C. Który z tych samochodów chcielibyście zobaczyć jako pierwszy? Dajcie znać w komentarzach.